Oj, siemaneczko, witam was wszystkich. Poznajecie mnie? Tak dawno, tak dawno się nie widzieliśmy, prawda? No to pozdrawiam was serdecznie z mojego miłego urlopiku. Takie okoliczności przyrody wkoło mnie. Pokażę wam co nieco, co mnie tutaj otacza. Same ptactwo, sama woda, jakiś piasek wpada mi do oczu, do buzi, w ogóle jakaś masakra. Nie, jest fajnie, jest fajnie. Widzimy się już jutro. Zapraszam was serdecznie. W godzinach oczywiście standardowo wieczornych, a może nawet popołudniowych. Zobaczymy, co to będzie. Okidoki. Pozostawiam was z pięknym zachodem słońca. Ja już się usuwam i do widzenia. Na razie, cześć, czołem ekipa. Do juterka.